Więc tak, y, oto jest mój tomik poezji, który jest moją debiutancką książką. Y, on jest, y, wiecie, poezją tak naprawdę, która opisuje w taki szczery sposób em, <laughs> moje życie sprzed, powiedzmy, dziesięciu lat i się zamyka w dwudziestym pierwszym roku, ale także mamy tutaj na samym końcu, w trzecim em, tomie Księgę Aforyzmów. Tutaj mamy aż sto sentencji. I e, tak, więc ta książka składa się z trzech e, tomów. Pierwszy to jest Miłość, cierpienie i inne używki. To jest książka tak naprawdę z dwa tysiące siedemnastego roku. Z em, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to będzie właśnie, e, Studenckie noty, e, nuty, otwierając oczy. No i trzeci to jest właśnie ten, e, Księga Aforyzmów.